Dobra. Gadaliśmy o kartoflu, to jest kartofel. <laughs>
No. O, i ładne tiery.
No niestety gorzej z mapą.
No, no cóż.
Mogę ci powiedzieć, że dzisiaj zjadłem chyba pół paczki szpinaku, kurna. <laughs> No.
Co? Nie lubię szpinaku.
A to nie gotowane, takie liście.
Naprawdę nie.
Ja wziąłem garściami, jadłem, kurna.
Aha.
<laughs>
Dobre to w ogóle?
Nie wiem, kurna, bez jakoś tak bez smaku. Po prostu jadłem, kurna.
Nieważne, jadłem.
Jadłem. Zapychacz, kurna. Tak jak jakieś ziemniaki do obiadu. Żeby po prostu coś tam było więcej, no to właśnie tak można jeść, jak szpinak.
Mhm. A, M6.
Co to jest? Co to jest, kurna?
Co to w ogóle jest?
Skąd ty to trzasnąłeś, kurna?
Ja miałem, powiem ci, dzisiaj dzień pełen zwrotów akcji i emocji.
Zawroty akcji mówisz? No to opowiadaj.
No. No, ogólnie miałem jechać do Sopotu do naleśnikarni, umówiliśmy się ze znajomymi, że sobie pojedziemy.
<laughs> Naleśnikarnia.
I czaj motyw, jadę sobie i tak w połowie drogi SKM-ką.
Autobusem, tramwajem? Co? A, czyli szybka kolej miejska.
Tak.
A, ha, ha.
W połowie drogi dzwoni do mnie kumpela i mówi, gdzie jesteś? Ja mówię, no że w SKM-ce zaraz trochę się spóźnię, ale już prawie Sopot. A on mówi, słuchaj, bo na Monciaku w Sopocie nie ma prądu <laughs> i nie idziemy na naleśniki. Ja mówię, no dobra. I że padł pomysł, że pójdziemy do Gdańska na naleśniki. Ja mówię, no dobra. To nie wiem, wysiadać, jechać. No ostatecznie dojechałem do nich. Kupiłem bilet i zaczynamy wracać. I stwierdziliśmy, że pojedziemy do mnie. I u mnie to zrobimy. Zamiast dziś kupować naleśnika za 20 zł, to zrobimy u mnie masę.
Więcej, taniej, ale nabrudzimy.
Tak. No i ostatecznie, no jak się nabrudzi, to nie szkodzi, jest komu zmyć. Wróciliśmy do mnie i stanęło w ogóle na gofrach, nie na naleśnikach.
O kurna. Masz maszynę do robienia gofrów?
Słuchaj, w życiu mam.
O.
W życiu jeszcze nie zrobiłem takiej ilości gofrów jak dzisiaj.
Zakład, że nie zdążę byś, kurde, ich produkować, gdybym ja tam był, tak?
Zrobiłem... Słucham?
Jak ja bym tam był, to byś nie zdążył je produkować.
Nie. Nie, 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 nie ma opcji. Było nas 5 osób. I pod koniec nie nadążali jeść. A ja dalej <laughs> robiłem i robiłem. I ostatecznie zrobiłem tu...
No to kurna, ja je na dwa gryzy biorę. <laughs>
No, no dobra, no. Dobra, ty jesteś inny. W każdym razie zrobiliśmy tego masę.
Na mnie nie ma rangi.
I po prostu ze wszystkim. Ja jeszcze...
No i na oko ile? 20? 30?
Coś ty. Wiesz co, to było z kilograma mąki. Do tego było...
To ty chyba sobie żarty robi?
Z 10, słuchaj, z 10 na łeb było spokojnie.
Z 50 było spokojnie.
To tak chyba tylko taki obiad.
No tak, można powiedzieć, że tak, bo później się śmieli, że w sumie tyle tego zrobiłem, że dobry obiad z tego byłby.
Czyli z 50?
No, można powiedzieć, że tak. I słuchaj, jeszcze nie jadłem z tyloma różnymi rzeczami. Mieliśmy tak. Mieliśmy do tego budyń czekoladowy, budyń waniliowy, nutellę,
O kurna. Ale ja budyniu nie przepadam. O, lepiej, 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 lepiej.
tam dżem brzoskwiniowy,
No, może być, nie najgorzej.
jeszcze, czekaj, co było? Serek i banany.
Serek.
No, ogólnie, no w sumie serek był, ale z serkiem nie jedliśmy. Zjedliśmy właśnie najwięcej z nutellą, z budyniem i z takimi tam.
No jedno mnie dziwi, tak? Że Nutella była na pierwszym miejscu. No dobra, no daje się. No kurna, trafiłem go, ale za późno. Aczkolwiek no dziwi mnie, nigdy nie słyszałem, żeby ktoś jadł gofry z budyniem, kurna.
No, ja też.
Ale Pointer tworzy własną kuchnię, kurna.
<laughs> Nie, ja też, naprawdę. To był pomysł dziewczyn akurat. Ale był bardzo dobry i szczerze, że z budyniem czekoladowym były super.
No ale ja nie lubię budyniu, kurna. Znaczy no ja no zjadłbym, jakbym umierał z głodu, ale bardziej gustuję w Nutelli.
No dobra. No tak, tak.
Czyli nie zaprzeczę, że Nutella lepsza? Ej, kurna, nic nie robię w tej bitwie, kurna, lol.
Szczerze? No ja też nic nie robię w tej bitwie. Czają się tam na tej górce, nie idzie tu nigdzie nic przejechać.
Kurna, to jest... No jeszcze zbieram damage, no co za hop... Kurna, czołg z Biedronki, kurna, to jest... Jedziesz, kurna, nigdy nie możesz dojechać, co nie jesteś tak wolny. Próbujesz coś strzelić, kurna, to PSK ci pół roku, kurna, no jest damage. 300, lol. Zarąbiście, kurna, po prostu deal życia. Przyjmę za 400 teraz dokładnie. No i się dingłem, nie no kurna, dingłem się od T34. Kumasz, czecze? Od T34 się dingłem.
Kumam czeczy. No to wstyd. No i kończąc temat jedzenia, było tego tak dużo, że w sumie wszyscy się najedli.
Ale mam lepszą wiadomość. Arta mnie trafiła, kurna. Oprócz mnie. Dalej jestem głodny.
No, oprócz ciebie. No to nigdy się nie najesz. Znaczy w sumie ja też trochę jestem głodny dalej, ale ja zawsze jestem głodny.
Dobra, Pointer, wiesz co? <laughs> Ale w innym stopniu, powiedzmy tak.
No dobra.
Tak. No i co ciekawego? Aha, jeszcze odpowiadałem na komentarze a propos tam pod drugim odcinkiem na temat tych wszystkich książek. Wiele tytułów się powtarzało.
O, ja nie wiedziałem, o co chodzi, bo ja taki trochę, wiesz, <laughs> niewtajemniczony.
Nie, ale niektórzy polecali naprawdę fajne książki, które czytałem bądź przeczytam.
Nawet ja słyszałem od niektórych, kurna, to...
Wiesz, no,
O kurna!
Władca Pierścieni czy tam Hobbit, no to już dawno jest przeczytane tak naprawdę. Ale niektóre tytuły były fajne, fajne, fajne. I tak w sumie
Chciałem ci tylko powiedzieć, Po1ntera, jestem w dupie.
ci powiem, no ale już tu prawie nie ma czołgów.
No to, no kontynuuj.
Czekaj, bo tu jakieś IS-3 mi się szają.
No mnie trafił.
Ty zrobiłem jedną, zrobiłem... No zajebiście, w końcu cię ciulu znalazłem w tym zasranym RHM-ie. No, to ja zrobiłem dwie pestki.
No, to kontynuuj jak już. Tak dobrze ci idzie.
Co? A propos tych książek, tak?
Przerwałem ci wątek o książkę.
A propos książek, czekaj, co ja chciałem powiedzieć. A, w ogóle co mnie zdziwiło? Zdziwiło mnie, że twoje filmiki oglądają dziewczyny. Myślałem, że <laughs> oglądają to tylko faceci. I jestem zaskoczony w ogóle.
No widzisz. No, mogę ci z demograficznych tam wyświetleń, tam patrzyłem w statystyki, no to kurna z 5% chyba było, coś takiego, więc to nie jest 1% nawet, kurna.
No bez kitu, nie? Naprawdę szacun.
No widzisz?
Znaczy nie no, w sumie kobiety, dziewczyny grające w WOTA znałem
Ja spotkałem się parę razy, co nie też.
4. Znaczy spotkać to wiadomo, ale znałem 4. Jedną z mojego byłego klanu,
No jeden spadł na pewno, to.
jedną z Padu, jedną z Sarmatów
No to ja też, o ty wiem o tym. Dla wtajemniczonych.
i... Tak.
<laughs>
<laughs> Gwiazda SBP. I czekaj jeszcze...
A ty się nie śmiej, a to ten team nas pokonał kiedyś na Esru, kurna, więc.
No. Miałem kiedyś przyjemność grać 1 na 1 z nią.
I jeszcze wiesz co, Pointer? O kurna. I co, przegrałeś?
No. No nie, no wygrałem, ale... Jeszcze jedną...
To nieładnie, to wiesz, że to tak nie dżentelmeni tak nie postępują.
Aj. No wiesz, z drugiej strony
Ale z drugiej strony wstyd były.
mogłaby mi zarzucić, że wiesz, że jestem szowinistą, bo specjalnie dałem jej wygrać czy coś, więc...
No, to trzeba ostrożnie.
Rozumiesz, nie? No i jeszcze jedną znałem, która też była w padzie, ale was już nie było wtedy w padzie.
Poznałem w ogóle, to była fajna historia, bo grała ona razem ze swoim facetem. Oboje ich znałem i ich rekrutowałem w ogóle wtedy do pubu. W ogóle świetni ludzie, nie? Tak mi się z nimi dobrze grało, dzień w dzień graliśmy Plutony. No, ale że tam się później posypało i tam dużo znajomych podchodziło z padu.
O.
Między innymi oni. Wiem, że nadal grają, bo czasem ich widzę w wodzie.
Ja też mam jeszcze parę
Ale to było fajne, bo oni razem grali w WOTA, ale rozmawiali ze sobą na TS-ie.
przypadków.
Bo jedno siedziało w jednym pokoju, a drugie w drugim pokoju. <laughs> I żeby się tam nie przekrzykiwać i tak dalej, to wiadomo, siedzieli na słuchawkach i rozmawiali właśnie przez TS-a.
Ja pamiętam, jak z moim bratem grałem. Kiedyś w WOTA, kurna. Przez tym Spikę też graliśmy, ale noob przestał grać i kurna i peszek. <clears throat> On nie był taki zły kiedyś, kurna, nawet robił damage.
<laughs>
Piętny szapet, więc to nie był taki zły jakiś czerwony baron. Byłby zielony może wtedy. A wtedy ja bym był też niebieski, max. <clears throat> Pierwsze 1000 bitew, kurna. Potem mój brat przestał grać. Grał pancerem 4, pancerem 4 grał.
Mm.
Wtedy kiedyś, wiesz, tą lepszą wersją, to z 7 piątką długą.
No, wiem, z 7 szóstką.
7 piątką.
Czy 7 piątką. No.
To, no. Jak grałem 108 5 ze 107, kurna, i wiesz co, no stworzyliśmy taki duet, kurna. No, jak spotykało się Tigera w bitwie wtedy, kurna, to pamiętam.
RHM uważaj.
Wtedy jak spotykaliśmy Tigera, to uciekaliśmy obaj, co nie? Po prostu, kurna, mieliśmy gdzie pieprz rośnie.
Mm.
W ogóle ucieczkę, kurde, na fullu. Szukałem zazwyczaj właśnie takich... KW1 była groźna, a tu już nie wspomnę, jak miał haubicę, to w ogóle, kurna. Pamiętam, jak kiedyś czytałem poradnik, że jak te 3 czwórką flankować, kurna, KW, co nie?
Mm.
No i zobacz.
Ajajaj. Myślałem, że się odbije od wieży, ale chociaż nie wiem, kto strzelił.
Nie, nic nie dajmy w tej bitwie, nie, ani jednej pestki. No to jest najgorsze, to jest taki lew, tylko że gorsza wersja, bo kiedyś ten czołg dingał, a teraz wszyscy ładują złoto, widząc ten czołg. Albo jak nie ładują złoto, to wiedzą, gdzie strzelać.
Mhm.
Ale wygramy. Ja proponuję zatem, żeby...
Mhm.
No, możemy poczekać, no zobaczymy jak tego RHM-a
No, możemy zmieniać, no bez znaczenia mi to.
No chcę zobaczyć, ile zarobię tylko, wiesz? Także porównać z FCM-em, jak to mi wyszło.
Mhm. Mhm.
O, zdjęli go.
Chyba najbardziej w tej bitwie to mi ten koleś środka naprzoczył, kurna i Arta oczywiście, no. Ale to bez niespodzianek. Ciebie Arta trafiła?
Tak, chyba raz.
<laughs> No i kurna, my to mamy farta, my to jesteśmy zawsze jeżdżący tarcze dla art, kurna. Priorytet, kurna, immediate. No i ile damage'a? 2700, pointer, kurna.
Szał.
Ale to naprawdę nie jest źle. Się nie śmiej.
No wiesz, <laughs> przy moich 500, no to...
No teraz zobaczymy moją załogę w akcji. 6 perków, kurna.
Wezmę sobie KV5.
Szósty perk na 79%.
Szał.
Ej, logo mam zmienione klanu znowu.
<laughs>
Ja nie wiem, ty się do wody i zalogowałem inne logo, kurna, no. Raz ten Feniks, tak, Feniks. Raz żółty, raz czarny, teraz logo WOTA.
A co teraz masz?
Teraz mam logo WOTA.
Aha, czyli jakby po prostu nie ma klanu.
Zielone, tak.
No, widzę.
A ty co masz? Nic nie masz. Ha!
Ja nic nie mam. Jestem pazią.
Paruwa, mówię ci.
O lol.
Tego Tomboya 7-5 znam z Sarmatów. Znaczy kojarzę.
Ja też.
To nie jest taki koleś, co przyszedł do WOTA w tej chwili. On już WOTA trochę gra, ten Tomboy.
No, ma 32 tysiące bitew.
No to, no zgadłem. No wiedziałem, od dawna go kojarzę, bo spotkałem go już parę razy.
Ja też.
A też pamiętam, najbardziej pamiętam bitwę, co grał taki Pluton Luzak, kurna, Red Bull i Flex, kurna. <laughs> Grałem te 30, oni grali dziesiątkami. Dwóch zdjąłem, a trzeci mnie zdjął. To jeszcze, kurna, Red Bull wtedy był w Sarmatach, co nie? Przed 12.
Mhm.
W ogóle, niki w ogóle dla nikogo nie znane, co nie? Teraz.
No.
Kiedyś, kurna. Największy fame. Teraz.
Fame.
Teraz. Mało kto.
Puf.
Dingłem! To więcej niż M6.
<laughs>
A jeżdżę, kurna, kilkanaście kilometrów szybciej. Ej, to wiesz co? Znowu dingłem!
No, koks, no co mam ci powiedzieć?
Pointer, coś tak mi się wydaje, że jesteśmy w dupie głęboko. Sfarmią nas.
Nieprawda, jak ten nasz zasrany lemming train się ruszy.
Te 3-2 nas sfarmi, co nie? Te 3-2 nas na full dolny.
Nie ma się cofania.
Ani kroku wstecz?
Ani kroku. Jak dojadę do góry i stanę za tym gównem, to już będzie git.
Pointer, jesteś bardzo odważny. Mam nadzieję, z całego serca życzę powodzenia. Przyda ci się. Zwoleniem nie trafiłem. Kurna, Pointer, wyjeżdżamy?
No ja cały czas tu wyjeżdżam.
T69. T69, Pointer. Kurna, dingłem się, cholera. Sorry. 2 sekundy. Kończę. Dobra, nara. Kernarwona. Na gąsce. Strzelił. Dobra. I kończę go. Nie wyjeżdżaj, kończę. Dobra, kończ Hellcata, kończ Hellcata.
No to teraz to 3 dwójkę, bo jest bokiem może. A, budynek zasłania.
Weź zbierz teraz. Pointer, ej, no co robisz, no?
No, no jak słonie?
Odsłoniłeś.
Ja specjalnie do przodu podjechałem. Nie wiem, jak cię trafił.
Wyjedź na isę, zbierz peskę teraz, kurna, bo jestem na hita.
Strzelił.
No, wiem. A kurna, trochę mnie wkurzyła końcówka. Nie mogłem nic zrobić, dwie peski przegapiłem przez siebie trochę.
Idiot. Bez kitu, że ja tu stankowałem. Z 3 kafle zebrałem lekko. I to bez złota wszystko strzelam. Ty, ja zrobiłem 3300. Jeszcze może mi napsuć krwi. Ten tedek cholerny. Jest tam.
Kurna, dingłem się od TDK, kumasz? Od TDK się dingłem. No nie, no kurna, no nie wierzę.
Dawaj majster, jeden frag i mamy medal.
Tak, frag, pointer, kurna, ten nic nie mów w ogóle o fragach, bo mnie to wkurza już.
O, KV3.
Co on kurna gra w ogóle? Jak on stoi, lol?
A co z tą setką? Gdzie ona w ogóle jest?
Tym KW3 to kurna naprawdę. Strzelę w niego. Na gąsce. No nie, no kurna. Jak mogłem strzelić w gąskę KW3?
Beznadziejne. Za szybko, kurwa.
No, szybko, strasznie szybko.
Tak jak mówiłem, to nie masz prawa głosu.
No, ale mieli masę czerwonych baronów, tylko T69 był niebieski. I setka zielona.
No też 9 to w ogóle tak przyfarcił, że to też paranoja w ogóle. Strzeliłem w niego bez damage'a.
Ja się zastanawiam, gdzie ta setka jest.
Albo wącha krzaki.
Jest T34. O, dawaj go. Kto go, jak go? O Jezu, serio?
Zaraz się utopi.
Jest i setka. Uuu, ktoś ma golda i zginę. <laughs> Dobra końcówka dla nas obu, nie ma co. Ty, ale...
Ale kurna, jak taki koleś może celować i trafiać?
Ziom, będę bogaty po tej bitwie. 4 kafle ze srebra zrobiłem. 133 tysiące na czysto, bez dodatków.
No ja kurna patrzyłem.
I 6 tysięcy przyjąłem.
Starany kurna czołg nic nie może zrobić w bitwie. Strzela kurna ślepakami.
Dobra. <clears throat> To czym teraz? Może chcesz jeszcze raz FCM?
Chyba kurna kpisz.
No to T34. Hardkorowo.
Mogłeś wybrać tego KW5 kurna. Chyba by pasowało.
No. W sumie chyba bym se KV5 więcej zarobił na tej bitwie niż na 3-4.
W ogóle losuję mapy kurna pod Amerykańce. Teraz wylosowała pod Amerykańca, to wybrałem jakiś francuski krab. Wylosowała kurna mapę, gdzie trzeba szybko jechać, to wylosowała mi Ehrenberg w ogóle. Zarąbiście, póki co. Teraz też ta wieża to mi się przyda tak jak nic.
A właśnie. Co robimy z tymi trybem na testowym? Gramy? Nagrywamy?
No nie ma w ogóle tego, wyłączony jest.
Aha.
Pobrałem. 5 minut mi zajęło i kurna wyłączyłem. Próbowałem włączyć, wyłączone.
Ale że busy?
Mhm.
No ja tak miałem pierwsze 2 dni, ale tak klikałem, klikałem, aż w końcu dołączyłem.
Więc tak sobie myślę, że jak będzie działało, <clears throat> trzeba sprawdzać, to zagramy te narodówki. Pojeździmy bagietkami.
Świeciłem się, kurna, tam oczywiście to już stoi Stewart, który... Nie no, nie mógł być Stewart, kurna, coś innego mnie widział.
Stewart malutki.
Kurna. Oglądałeś?
Świecę się, tak.
Obie części?
Mhm, chyba tak.
No to nie ma zaległości. Pod tym <laughs> kątem, kurna.
<laughs> Dobra, 40. A, nikogo statystyk nie pokazuje. Że...
Churchill, kurna, pointer.
Przemknął mi.
Churchill przemknął. Churchill mnie tankuje, kurna, weź pointer Churchill mnie klep.
To pewnie ten sam, co na Himlu wtedy był.
Ta, no na bank, kurna. Koleś w ogóle 71 damage'a. No kurna i strzela do mnie niewidzialne gówno jakieś. No, na bank, kurna. Krab jakiś pierwszego tieru.
Jezu, jadę 13 na godzinę, really?
Rozumiesz fakt, że klepie mi jakiś śmieszny tier?
Nie rozumiem. Matko bosko, jedź.
I strzeliłem w setkę. Otrzymałem odpowiedź. Nie przebiliśmy pancerza.
O meine Liebe.
LOL?
Jedź.
Chyba blow-upnąłem to 6-9.
No tak właśnie patrzyłem, że...
Coś mu dużo HP spłynęło, kurna. No nie no, może nie wiem. Hopasz pisze dwukrotny znak zapytania. Zdziwienie, możliwe, możliwe. Widać mam takiego skilla, że blow-upuje na hita wszystko. No i teraz ci na górze tutaj, patrz te jesiotry, kurna, one zjadą w dół. Ja nie zrobię damage'a, oni wjadą na kapa.
No.
Nikt nie jest szczęśliwy, kurna.
Ale ja tak samo.
No i oni już zjeżdżający, no co za jesiotry. Zamiast się wrócić, kurna, na własną bazę, to teraz wszyscy będziemy, ja, tak. Na jednej stronie mamy czołgi, kurna, nie dojadę za daleko. Z drugiej strony wjeżdżają na kapę, nie mogę przegrać, wracam, kurna. Tu nie jestem szczęśliwy, tu nie jestem szczęśliwy. Jeszcze niech nasi wjadą na kapę, to już w ogóle będę zadowolony. Zabiję, kurna, czołg, strzelę 3 razy i koniec bitwy.
Masakra, no zrobiłem kółko, po prostu zrobiłem ewidentnie kółko.
Jakby nie mogli przyjechać i zginąć po prostu, i tak zginą. Ej, ale co ja? Dużo HP ma ten KW-13. Trzeba się będzie wykontować. No, oczywiście.
Wstyd i hańba.
No tu ostrożnie muszę grać, bo tutaj sam jestem na defensie, co nie? Jak wiadą, to tylko ja będę dekapował. A przewaga jest 3 do 1. HP też 3 do 1. No really?
No really, te trzy czwórką strzelasz baranie do mnie we wieżę. <clears throat> Aha, oni tu nie jadą, bo tutaj jest tyle wszystkiego.
No na 16 HP koleś, kurna, będzie do mnie strzelał teraz. Zasrany czołg.
Wow, brat.
Dawać mi kile, bo tutaj expo się robi za kile najwięcej.
<laughs> Teraz mi zabiorą go dokładnie, wiedziałem, byłem pewien tego. Dygnąłem się od FCM-a, po czym mi go zabrali. Koleś KW-13 się utopi i nie da mi killa.
Mhm.
Albo Hellcat.
Lol. 1152. No pytań nie mam żadnych.
Paranoja.
A tu przynajmniej.